Witam wszystkich serdecznie na polu. Takie pole zaorane. Tam jest niedaleko wioseczka. Fajne miejsce. Chodzę już trosz-, tutaj troszkę. Same śmieci jak na razie. Ale miałem sygnał na Equinoxie, pole dwa program. Częstotliwość czterdzieści. Sygnał nijaki, siódemeczka. Patrzcie, co wyskoczyło. Piękne sreberko, jeszcze takiego nie widziałem. Tutaj coś widać, jest korona. Troszkę łamane, ale piękne srebro już podczyściłem. Takiego jeszcze nie znalazłem. Jeżeli wiecie, co to za sreberko, piszcie mi w komentarzach. Siódemeczka. Zawsze jak kopię siódemki, to są takie marne guziczki małe albo jakieś folie. A tutaj sreberko. Nie pomijajcie siódemek ani niskich sygnałów, bo naprawdę można się fajnie zdziwić. I jest oto taki moniaczek. Nic, lecimy dalej. Taki kolejny krążek. dwadzieścia groszy P R L. Tak się ładnie świeciła, już myślałem, że jakieś sreberko, a to jednak dwudziestka. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. O, taki moniaczek. Kolejny sygnał, ale na wierzchu, patrzcie, tutaj jest jakiś krążek, albo to będzie guzik, albo monetka. Zobaczymy. Jakiś moniaczek gruby, ale strasznie zajechany. Ale to chyba pięć złotych P R L. Nic, w domu to umyję mydłem i wodą i zobaczymy. No ale kolejny już trzeci moniaczek dzisiaj, jedno sreberko. Fajnie, fajnie. Piękny dzień, jest ciepło, mgliście, popatrzcie jaka pogoda, mgła wszędzie. Ale jest ciepło, więc można chodzić, nie pada. Miałem kolejny sygnał, tym razem pierwszy guziczek dzisiaj. I groszek fajny wpadł, niemiecki. O.
Trochę zjedzony, no ale jest. Może jak takie groszki tu leżą, to może coś więcej, jakieś oznaczenia się wtrafią. O. Chodzimy tutaj na końcu tego pola. Potem pójdziemy bliżej wioski trochę. Zobaczymy, ciężki teren, błota tyle. Ciężko, zapadam się normalnie. Ale nie ma co się poddawać. Lecimy. Miałem kolejny sygnał. Niegłęboki. I patrzcie, ja już tu widzę. Jest jakiś krążek, ale ja już coś czuję, że to będzie P R L. Oczywiście dziesięć złotych P R L. Solidna, duża moneta. Sygnał nie do pominięcia. Ale nie głęboko. To dobrze. Taki moniaczek, nic. Lecimy dalej. <clears throat> Na dzisiaj już koniec. Wpadły tam dwa guziczki, tam P R L-ki. No i to piękne sreberko. Patrzcie. Muszę zobaczyć w internecie, co to za monetka. Ale piękna. Takiej jeszcze nie mam i na pewno nie znalazłem. Ale wrócę tutaj na pole jeszcze. Dzisiaj nie mam czasu zbytnio. Trzy godzinki chodziłem. No i jak efekt na razie? Ja jestem zadowolony. Sreberko jest, to wypad udany. Jeszcze tamto pole tam dalej mnie interesuje, za tym laskiem. I w tamtą stronę właśnie, gdzie są te lasy, tam daleko, bo tam jest granica czeska. Pola są naprawdę ciekawe, tylko szczęście i chodzić dużo, na pewno coś fajnego wpadnie. Zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam do następnego, na razie.